Próbowałem walczyć w stójce, nawet kilka razy udało mi się z prawej ręki uderzyć celnie, natomiast no, akurat nadarzyła się okazja, przeciwnik po ciosie odwrócił się plecami, no i trudno było nie sprowadzić walki do parteru. Walka w MMA zaczyna się w stójce i tam trzeba zacząć. No i w zależności od tego, jak to by wyglądało, czy no, dawałbym sobie radę w stójce, czy nie. Jeżeli bym obrywał w stójce, no to wtedy plan był taki, żeby jak najszybciej sprowadzić do parteru. <laughs> No, każdy inaczej zwalcza. No ja jakoś potrafię się zrelaksować przed, śpię jeszcze, słucham muzyki. Jakoś mi to dobrze wychodzi. Stres jest zawsze i to tylko wariat się nie boi. I kwestia tylko tego, żeby ten stres jakoś odpowiednio opanować, żeby w momencie, kiedy się zaczyna walczyć, nie zblokował, a raczej pomógł w tym, żeby lepiej walczyć. No myślę, że jak go sprowadziłem do parteru i tam już dostał kilka uderzeń na głowę, to już widziałem, że jest dobrze. Oczywiście wtedy jeszcze nie wiedziałem, że wygram, ale już kontrolowałem tą walkę. Wiedziałem dobrze, co on robi, więc uważałem na to, żeby nie dostać czy prawego, czy lewego cepa. Także no, to wszystko było pod kontrolą. Teraz odpoczynek. Spokojnie. Teraz odpoczywamy, później będziemy myśleć, co dalej.